Elo, elo.
pięć dwa zero.
Witamy Was w kolejnym odcinku mojej nowej serii na kanale z gry Overcooked Jesz Ile Chcesz dodatek.
Campfire Cook Off.
I w dzisiejszym odcinku rozpoczynamy misję trzy cztery. Jest to ostatnia misja w tym dodatku. Oczywiście z takiej głównej misji, bo jeszcze będziemy mieli tutaj do zdobycia misje poboczne Kevina. No ale musimy najpierw sobie to przejść, żeby przejść tak jakby do kolejnej misji. Misja jest ogólnie trudna. Mam z nią troszkę problem, bo idzie się tu strasznie łatwo pomy- pomylić oraz się motamy trochę, zwłaszcza ja. Ech, podejście to nie wiem które, szóste, siódme może. Dramat, normalnie dramat, co?
Dwa razy drewno do mnie raz, na jednej nodze.
Okej. Okay. Jedno?
Tak, tyle. Dobra, jajo do mnie.
Puszka, tak?
Do ciebie puszka, do ciebie jajo.
O, dobra. Dobra.
Masz drewno i daj mi parówę i to będzie do ciebie parówa.
Proszę. Coś na zapas?
Do następnego, tak, parówa, mięso. Daj to po prawej.
Parów, parówka, mięso. Masz?
Tak. Do ciebie na, pra- na lewo, parówa.
Tam idzie puszka, też nie?
Mięso, tak, puszka i jajo.
E, drewno.
Masz, gotowe.
Przecież to ty wydajesz, kot.
A no faktycznie.
Masz.
Masz na zapas. Następne, parówa i puszka.
Do ciebie?
Tak. Parówa, puszka i drewno. Koniecznie.
Okej. A do mnie? E, mięso.
Mięso, parówa i jajo.
Czekaj. Powtórz mi to za chwilę. Wydaj.
Dobra.
Mięso.
Mięso, parówka i jajo.
Mięso. Parówka. Jajo.
Tak. Masz drewno?
Mam.
Nie masz. Dawaj.
Mam.
Masz? To super, masz. Do wydania, do wydania, do wydania. Hop.
Talerze. Jak coś.
Hop. Talerze to tam pal licho. Parówka, jajko, puszka.
Parówka. Jajko. Puszka, jajko.
Drewno.
Talerzy. Brak talerzy.
Drewno.
Nie mam.
Masz.
A ja... Okej. Dupa. Ściągamy to.
Już postaram się zdążyć. Zdążyłam. Wracaj, wracaj, wracaj.
Aj. No dobra. To się nic nie dzieje w sumie. Bo żarcie i tak ściągnąłem.
Dobra. Jedziemy. Mam drewno jedno, więc się robi pierwsze. Nie, robię drugie. U mnie się robi dru- Gotowe?
To jest gotowe, kot. Do wydania. Mhm.
Dobra, to ja mam tu talerze. O, się zrespiły umyte talerze.
No dawaj, dawaj.
Masz. I dawaj to. Mam drugie. Dobra.
Co teraz?
Mięso, parówa, drewno, jajo. Mięso, Dawaj parówę. Dawaj jajo i drewno.
I talerze.
Tak. Potem masz mięso i drewno mi daj i tą. I jajo.
Jajo, drewno już ci kroję.
Mięso, jajo, drewno. Gotowe do wydania.
No tutaj nam idzie dobrze.
Tak.
Tylko tam jest gorzej.
Mięso, parówa, drewno, jajo, puszka. Pamiętasz?
Tak, wszystko już mi rzuciłaś. Przecież.
Nie tu! Spierdzieliłam. Dawaj.
Myślałem, że ja coś zrobiłem źle.
Nie. Dobra, mam wszystko.
Talerze?
Jajo, jajo pucha. Jajo. Pucha. Yy, potrzebuję mięsa, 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 mięsa.
No to rzuć mi, to ci pokroję.
Czekaj, bo nie mam mięsa. Mięso.
No rzucaj.
Nie daję rady. Dobra, mam. I jajo.
Zaraz się czas skończy.
Wiem. Drewno.
Już, już, już ściągaj.
Biegnę. Zdążyłam. Domyję jeszcze coś?
Jaki wled w ostatniej, w ostatniej chwili zabrałem talerz, ty to rozumiesz?
No.
Ale nie przepadło. Poszło.
Dobra, tu się robi, dawaj.
Yy, no dawaj to.
Yy... Dobra, mam. Drewno, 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 dawaj drewno, bo się tu zaraz czas skończy.
Raz, dwa, dwa, mięso,
Dobra, co jest do następnego? Yy, parówa i puszka, do twojego po prawej daj.
puszka, parówka i co jeszcze?
Parówa, masz tam, leży. Drewno, drewno, drewno.
Dawaj, daj drewno.
Do drugiego. Mięso, jajo, to tam po lewej sobie daj.
Mięso, y, mięso, jajo, drewno.
Masz mięso, jajo i drewno. Tam się drewno do, do krojenia masz.
Gdzie jest drewno?
Tam, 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 do krojenia. Tu, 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 tu.
Talerz jest? Bo jest chlanie gotowe.
Dobra.
Jest.
Yy, daj mi talerze brudne.
Dobra.
Szybko.
Masz.
Co tu jest jeszcze następne?
Parówka, y, jajo.
Parówka, jajko. Rzuć tam.
To, to do mnie.
Tak, to sobie tam pok- Dobra, ja ci kroję.
Krój. Krój parówkę. I co tam jeszcze idzie? Puszka?
Tak.
Tu jest gotowe chlanie.
Siup. I daj mi jeszcze jedną parówę, bo do mnie idzie.
Dobra, tylko wydam. No i kot, coś tu jest nie tak.
Co jest nie tak dobrze jest?
Aha, brudny talerz. Jezu, już się motanina zaczyna. Po, powoli.
Dobra, parówkę, pokrój mi parówkę.
Parówkę, tak?
Tak.
Gdzie ty to masz?
Tu, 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 tu. I drewno. Od razu.
A tu się nie chce skończyć mi, bo nie mam drewna.
No to dobra, dorzuć sobie je. I mi jeszcze pokrój na szybko. Dobra, mam. Dorzuć sobie. Mam. Dobra. Yy, o Jezu, nie, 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 z żarciem. Dobra, już blisko. Mamy po, półtorej minuty. Dawaj, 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 jedziemy. Bez gadania.
Co mam robić? Eee...
Dobra, jeszcze raz. Yy, jajo, parówka, puszka, drewno.
Parówka.
Do, do z lewej. Potem znowu do środkowego puszka, dawaj mi...
Drewno. Drewno masz.
Yy, tak. Puszka, kiełbasa, drewno. Kiełbasa, drewno. Następne. Dawaj mi y, tą kiełbasę, dawaj mi...
Ehm, tą. Mięso. Mięso, mięso.
Ej, talerz, talerz.
Już ci daję, proszę.
Następny mi możesz puścić na jak chcę.
Nie mam, tu są brudne.
Masz, wydawaj ty.
Dobra.
Ale to na taśmę musisz mi dać ten talerz. No to jak ma to jechać?
Już, przepraszam.
No zaraz przewalę te żarcie.
Daj sobie tam mięso.
Gdzie? Tu?
Tak. A ja tam spróbuję ci dorzucić drewno. Nie dałam rady. Dorzucisz sobie?
Tak.
To jedno, żebyśmy wydali. Te dwa, co tutaj są.
Masz. No gdzie jest ten talerz?
Jest. Żebyśmy tylko te dwa zdążyli. I powinno się udać.
Masz, jedzie.
pięćset pięćdziesiąt?
Chyba że nam odejmie. I coś czuję, że nam odejmie. Pa.
Nie, tego nie.
Odejmie nam te pierwsze.
Matko święta, dwadzieścia sekund. Masz jajo? Nie mam.
Nie zrobimy już, daj sobie spokój.
Mięso.
Dość. dziesięć sekund, uspokój się.
Jak nam odejmie, to trzydzieści nam odejmie i znowu trzydzieści.
Odejmie, na pewno. Te drugie nam... Nie odejmie już. Chyba jest.
Nie, udało się. Cacy.
Jest. Jezu Chryste, jaka ta misja ciężka była.
No. sto dwadzieścia cztery zamówienia niewydane.
Ciężkie to.
Mogli, mogliśmy mieć dziewięćset dwadzieścia osiem punktów.
Ile?
Gdyby nie to, że nam podejmowało.
Ciężko. Ale grunt, że jest ta trzecia gwiazdka chociaż co.
Tak. No to co? Teraz będzie cebulka i koniec na razie kampanii.
Dramat.
Potem będą trzy Keviny, podsumowanie i koniec dodatku.
Dokładnie tak jak mówisz i nadchodzi kolejny dodatek, ale jaki to będzie, to szczerze jeszcze nie wiem, drodzy widzowie. Oraz mamy nowa gra plus.
Nowe wyzwanie, teraz możesz zdobyć nawet cztery gwiazdki, ale nie będzie to proste. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ile nam brakowało w każdej misji na platynę. W większości pewnie już tak jakby mieliśmy te wymagane punkty na platynę. Jest to o tyle trudne, że one są naprawdę mocno wyżołowane, te punkty. No ale może akurat uda nam się coś zdobyć.
tysiąc osiemdziesiąt, powodzenia, krzyżyk na drogę.
I ich po, ym, grzmociło.
Widziałaś? tysiąc osiemdziesiąt punktów było tam na platynę w tej misji, co teraz graliśmy.
Brak szans.
Teoretycznie byłoby to możliwe, ale to trzeba by było ćwiczyć długo.
Mhm. Dobra. Udało nam się. Wiedziałem, że się uda. Nie było łatwo. Kosztowało to sporo pracy. Musiałem... Nieprawda, to nie oni odwalili całą robotę. Musiałem nieść flagę. To wyczerpujące. Byłem jednak pewny, że zatriumfujemy. Tak pewny, że skontaktowałem się z Radą, gdy wy gotowaliście nam drogę do sukcesu. No cóż. Nie poganiaj mnie. Wiesz, że publiczne wystąpienia przyprawiają mnie o... Dobrze już, nie. Nadal nie zgadzają się na nasz powrót.
Bo ciasteczkowi skauci to zabawa dla dzieci. Tak. Ale dostałem najbardziej porządną odznakę. Kucharską odznakę przyjaźni. Ponieważ mam najwspanialszych przyjaciół, którzy wiedzą, jak dobrze współpracować. Tak czy inaczej ciasteczkowy skaut czuje zew przygody. Przed nami mnóstwo przygód, moi zwycięzcy kucharze. Tak trzymać. A zatem, który z moich cudownych przyjaciół zechce e, znieść mnie z góry?
Z tej, z tej góry.
Kevin? Ktoś na ochotnika? Że ja tu pomachałam niby? O nie, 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 idziemy stąd.
Czekaj, czekaj. E, nie wiem, czy też widzowie zauważyliście, ale tak jakbyśmy się teraz znajdowali w ogóle w jakimś innym pomieszczeniu trochę, nie?
W lesie.
Ale chyba jest dzień. A miejscówka jest dalej ta sama, bo my zawsze chodziliśmy, to była noc. Co nie? No, już.
No co, lubię to.
Dobra, wychodzimy. No i proszę Państwa, ukończyliśmy w zasadzie, można powiedzieć śmiało, w tym momencie już ten dodatek. E, będziemy jeszcze mieli do przejścia trzy Keviny. Jest to Kevin pierwszy, drugi oraz trzeci. Ale to sobie rozegramy, wiadomo, już w kolejnych odcinkach. Tutaj już mamy sto procent, można powiedzieć. Pojedź teraz do pierwszego Kevina.
Się robi. Mm, a sobie pojechałam.
Pamiętasz?
Mhm.
I tego Kevina, proszę Państwa, będziemy sobie rozgrywać w kolejnym odcinku i będzie już to, można powiedzieć tak śmiało, misja poboczna. Tymczasem my się z Wami żegnamy i do zobaczenia. Cześć!
Pa.